Dobry idzie Danoniksie.
Dobry.
Dobry, dobry. Co to będzie robione?
A to w tym, w tym garnuszku będzie magiczny napój tworzony. I teraz zapraszam mojego zielarza, mojego ucznia.
Uczniu! Zielarz.
Siema, siema wszystkim.
Siemanko. No i co?
Także myślę, że zaraz przyniesiemy pierwszy trunek. Tutaj się pierwszy powie na wywiadzie yy, sam Danonix, a ty może, zielarzu, pójdziesz po...
No tak. No tak, wystarczy przynieść, bo ja tak jestem uczniem tylko. Ja to tylko
Tak
Tak jest,
sprzątam.
słyszałeś?
tak jest.
Ja ci wcześniej mówiłem.
Ja to tylko sprzątam.
A ja podłączę mikrofon do aparatu, którym nagrywam.
Wodę ognistą poproszę.
Woda ognista, prosimy.
Proszę.
Zielarzu. Jaka to, jaka to woda ognista jest?
Taka przejrzysta, ognista z krupniku.
Przejrzysta ognista.
W krupniku.
Prosto z niedźwiedzia.
zero siedem. Wlewam.
Tak jest, na, nalejmy może.
Lej śmiało. O, jaka gęsta, nie?
No.
Zimna, gęsta, a lodu jeszcze trzeba będzie ten dorzucić.
Ale wymieszał. Chyba lepsze będzie, co?
Dziękuję.
Drugie Danoniksie, czy tyle wystarczy?
No dobra.
Wystarczy. Teraz, słuchaj, moi drogi uczniu.
Słucham, słucham.
Trzy czarne.
Dobrze.
To jest bardzo mocny truneczek. Napój magiczny. Asterix właśnie pochwalił i powiedział, że ten napój magiczny mam kopa, kopa.
Jak wpadł do kotła.
Nie, to, to Obelix wpadł do kotła, ale Obelixa dzisiaj nie ma.
Proszę. Pierwszy.
Pojedynczo, trzy czarne tak zwane.
Dostosowaliśmy się do, oczywiście do Alkomaster. Jest lane, jest lane.
W ogóle nie zabarwiło, nie?
Mhm.
Może mniej wygazuj to, żeby nie, gaz, nie zagazować tak, co?
I tak wygazuje się, jak wymieszasz.
Mhm.
Myślisz?
No pewnie.
Jeden.
Drugi. Bardzo ładna robota, Danoniksie.
Morfeixie.
Druga. I trzecia.
Ile lat takich przygotowań? Ile lat doświadczenia?
Ile lat doświadczenia? sto pięćdziesiąt lat doświadczenia.
A w fachu?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt lat.
Mhm.
Panie Danoniksie, czy tyle starczy? Czy jest pan pewny, że trzy wystarczą?
Wystarczą. Teraz coś do smaku. Od gumisiów. Sok z gumi jagód poproszę.
Dobra.
Jest pan zadowolony?
Jest.
Wszystko się udaje jak na razie.
Tak wszystko się udaje. Mój uczeń jest bardzo dobry.
Rozumiem, rozumiem.
Niedługo przejmie po mnie fach, bo ja już jestem za stary, nie? Także robimy ten kociołek magiczny. Mikstura magiczna. No, także teraz sok z gumi jagód.
Aż tyle? Się to wlewa?
Nie.
To ile się tego wlewa?
Bo za mocne, gumisie powiedzia powiedziały, że jest za mocne, więc tylko pół butelki.
Aha. To idzie pół butelki tego. O proszę, teraz dostaję takiego kolorku.
Jak taki piniarz. No jeszcze odrobinkę.
Jeszcze.
Musi to być do, co do kropelki, bo to jest bardzo perfekcyjny napój.
Tak jest.
No okej, dziękuję.
Teraz poproszę kopniaczka. Dwie puszeczki tam były.
Dobrze.
Najtańszego. Bo po co przepłacać za zioła, nie?
Najtańszego, tak. Najtańszego kopniaczka. Żeby to zakopało nas.
Michela?
To później.
To później?
No te dwa puszki, dwie puszki.
To dwa puszki?
Dwa puszki kopniaczków. Dwa kopniaczki tak zwane. Żeby to mogło kopać.
Proszę.
Tak jest, jedno. Żebyśmy... To jest... Ten kopniaczek jest po to, żebyśmy nie zasnęli przy nim, nie? Przy takim napoju magicznym.
Druida.
Tak. Druid Danonix. I jeszcze drugi.
Proszę.
Już nabiera kolorku, smaku, czuję, czuję ten zapaszek tej śmierci, rozumiesz?
To wygląda jak wisienka z kompotu takie. Te zgony.
Mhm.
Te zgony?
I jeszcze poproszę tego.
Dobra.
O czym mowa?
To jest specjalny trunek przygotowany na zamówienie od mojego przyjaciela druida.
Rozumiem, rozumiem.
A tego myślę, że dużo nie dodamy, bo to... O kurczę.
<laughs>
Jeszcze ładnie zapakował ten druid.
Zapakował ten panoramix dla Danonixa.
Wszystko na przekór, nie?
No.
Spokojnie.
Panie Danoniksie, druidzie Danoniksie.
No.
Odpieczętowany. Proszę nie strzelać, bo tu lampy są.
Nie, nie będziemy.
Trzymaj pan palcem.
Pance? Pance, pance.
Trzeba uważać, prawda?
Trzeba uważać, ja bym się odsunął w ogóle. Bo to, wiesz... Różnie to bywa, nie?
Panie zielarzu, podejdzie pan bliżej, nie ma co
To jest jak, jak, jak z bombą, nie?
No dobra.
się bać.
O! O!
Wow!
O!
Otwórz wrota.
Zamknięte?
Chłopcze. Chyba starczy.
To ile się lało? Litr? Szampana? No dobra.
Dobra, chyba styknie, co?
Chyba styknie. To będzie, to będzie na jutro rano.
O! <laughs>
Także dziękuję. I co? Teraz wymieszamy.
Teraz wymieszać trzeba. A jeszcze lodu, stary, poprosimy.
Jeszcze lodu?
Jeszcze lodu.
Tak jest, tak jest. Dajcie dużo, wszystko nawet.
Dobra, proszę.
Tego lodu to nie ma co żałować, bo to się zaraz wiesz. Proszę nie chlapać na sprzęt elektroniczny.
O! Ale ma zapaszek ładny.
No.
Ma, ma zapaszek. Ja myślę, stary, że to będzie, wiesz co?
Dziękuję.
Piękny zapaszek.
Jednak coś pięknego.
I teraz tak. Trzy ruchy w prawo. Pięć ruchów w lewo. To samo lewą ręką. Trzy ruchy w prawo. I pięć ruchów w lewo.
Dziwnie się zmusowało.
Dziwnie, nie? Taki jogurcik trochę.
O! To jest to. To będzie kopać.
O!
Jest.
No, mocarz.
Jest. I oto przepis na kociołek druida Danonixa. Dziękuję bardzo. Broda mi nie pozwala. Ja już swoje wypiję.
sto pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat doświadczenia.
Tak jest.
Swoje robi.
czterdzieści lat próby.
<laughs>
Panie Danoniksie, czy to będzie na pewno pyszne?
Będzie pyszne. Mówił to wam druid Danonix. Dziękuję.